Witam bardzo serdecznie, z tej strony Rekin. W tym poradniku pokażę Wam, jak napisać prywatną wiadomość do użytkownika na serwerze. Co musimy zrobić? To najpierw odpalamy klienta TeamSpeak 3 i łączymy się na serwer ts.myspeak.pl. Klikamy Connect. Jak widać, po kilku sekundach jesteśmy połączeni na serwer. Teraz patrzymy, jaką rangę kanałową i serwerową otrzymaliśmy. Ja w tym przypadku specjalnie dla tego poradnika zostałem już dodany do grupy zarejestrowany. Jedyna możliwość napisania do użytkownika na naszym serwerze to jest otrzymanie rangi channelowej zarejestrowany bądź wyżej. Jeżeli ktoś na kanale posiada rangę gość, to nie napisze prywatnej wiadomości. Ważne jest jednak to, że użytkownik o randze gość w każdej chwili może napisać do administratora, nie jest wymagana wyższa ranga. I teraz, jeżeli już otrzymaliśmy rangę kanałową zarejestrowany, to piszemy prywatną wiadomość do wybranego użytkownika. Klikamy Open Text Chat i wpisujemy dowolną treść. Jak widzicie, nie wyskakuje żaden błąd związany z uprawnieniami, wiadomość została dostarczona. Jak widzicie, użytkownik także mi odpisał. To by było na tyle, poradnik specjalnie dla myspeak.pl.